Witam Państwa serdecznie na terenach tutejszej Bogatyni. To jest miejscowość głównie znana z powodzi, która dotknęła to miasto 2 lata temu, ale jest tutaj również bardzo dobry fryzjer, Wojciech Walczak, który dzisiaj przeprowadzi metamorfozę w swoim salonie Marlin, a naszą dzisiejszą modelką będzie Ola, przyszła policjantka. Zobaczmy, jak to się potoczy. Siedzimy teraz z Olą, która już niedługo będzie poddana metamorfozie. Zmienisz się, Olu, nie do poznania, to jest pewne, ale jak chciałabyś się zmienić? Jak sobie to wyobrażasz?
No nie wiem, jakoś fajnie, żeby to wyglądało.
Bo jakbyś mogła rozplątać włosy i pokazać nam, jakie masz teraz, bo masz chyba końcówki takie przyciemniane, tak?
Różne kolory.
Aha, to powiedz coś, co robiłaś z tymi włosami w przeszłości? Bo widać, że trochę przeszły.
Miałam blond włosy już, miałam czarne, czerwone, różne pasemka i różne długości.
Aha, czyli nie boisz się eksperymentów.
Tak.
Oddajesz się tutaj w ręce fryzjera zupełnie bezdyskusyjnie i zgadzasz się na wszystko, co on ci zaproponuje, czy masz jakąś swoją fantazję, którą chciałabyś ziścić? Oprócz tego, żeby nie było krótko.
Nie, no raczej się zgadzam na wszystko.
Zgadzasz się na wszystko.
Tak.
Dobra, to zobaczymy w takim razie, jaki będzie efekt. Efekt będzie na pewno piorunujący. Wojtku, mamy młodą modelkę, która jest gotowa na wszelkie eksperymenty. Co wobec tego jej zaproponujesz dzisiaj?
Co zrobimy? Zrobimy na pewno jej troszeczkę zetniemy te włosy. Chcę je zostawić troszeczkę dłuższe, ale ma na tyle długie, że na pewno coś z tego zrobimy i to będzie bardzo fajna fryzurka. Na pewno zetniemy ten najgorszy włos, który po prostu przeszedł już wszystko, jest dosyć takim już starym, długim włosem i jego się pozbędziemy. Tutaj modelka akurat ma zdrowe, fajne włosy, mocne, na których możemy zrobić dużo i włos nie straci na kondycji. Jeżeli chodzi o pielęgnację, zaczynamy od podstawowych, tak? Są maski, są ampułki regenerujące. Teraz zrobiła się bardzo modna keratyna, która naprawdę ratuje włosy w bardzo ciężkim stanie, tak? Które możemy bardzo fajnie sobie je naprawić. I to się pojawiło w bardzo dobrym momencie w dzisiejszych czasach, żeby zregenerować te włosy.
A nad kolorem myślałeś już? Bo nasza modelka miała już różne kolory.
Jest dosyć smutna w tym kolorze, który ma. Troszeczkę dodamy do niego czerwieni, na pewno oczyścimy ten kolor. Bo teraz w sumie wszyscy oczyszczamy kolory z ciemnych na jaśniejsze i zrobimy fajną, lekką koloryzację.
Tym bardziej, że ma bardzo dużo włosów, trzeba jej nadać lekkości.
A jak wygląda cały proces z ciemniejszych na jaśniejsze? Bo to jest na pewno dużo trudniej niż z jaśniejszych na ciemne, prawda? To najpierw będzie ściągać kolor. Tak jak to wygląda od takiej technicznej strony?
Na pewno w formie nie będzie to dosyć agresywne ściąganie, będzie to po prostu delikatna kąpiel rozjaśniająca, która nam ściągnie najciemniejszy barwnik z włosa.
A czy to jest szkodliwe dla włosów?
Jeżeli podchodzi się do tego z głową od strony profesjonalisty, na pewno nie. Jeżeli zrobi się to po prostu tak, jak się powinno to zrobić, to nie. W warunkach domowych czasami kobiety po prostu przeginają i wychodzi to, co wychodzi. Mamy to na ulicy.
No to w takim razie czekamy na efekt. A jeszcze takie ostatnie pytanie. Co w urodzie naszej modelki chciałbyś podkreślić fryzurą?
Na pewno ładny owal twarzy, który jest po prostu przygaszony ilością włosów, a trzeba ją pokazać, bo jej po prostu nie ma.
Jeżeli chodzi o makijaż, co zdecydowałaś się podkreślić w urodzie Oli?
W urodzie Oli przede wszystkim robiliśmy brwi. Z tego, co widzieliście na początku, miała bardzo zarośnięte brwi. Brwi po regulacji są bardzo fajne. Pierwszy raz w ogóle farbowała, więc bardzo fajnie się zafarbowały.
Ale to rozumiem, że było farbowanie brwi, tak?
Tak, to była regulacja i względem farbowania podfarbowałam jej w kolorze brązu, dlatego żeby uwydatnić jej oko. Makijaż, zapytałam się Oli, co by chciała. Ona się bardzo rzadko maluje i chciałaby po prostu mieć na dzisiaj taki makijaż, gdzie by mogła na przykład wieczorową porą gdzieś wyjść. Więc on dlatego jest nadany kontrast we fiolecie, troszeczkę jest ciemniejszy ten makijaż, żeby mogła sobie po prostu ubrać na przykład sukienkę jakąś wieczorową i w takiej sukience po prostu w takim make-upie wyjść.
I co jest najważniejsze w takim makijażu? Bo domyślam się, że trwałość, prawda?
Trwało się jak najbardziej, ale też przede wszystkim, żeby ten make-up się nie świecił, żeby ten make-up po prostu był przez ileś tam godzin, kiedy sobie życzy klientka i kolorystycznie, żeby pasował do jej oczu, do wizerunku, do tego, co się ubiera. To też jest ważne.
Ja myślę, Ola jest osobą młodą i nie ma żadnych problemów takich większych z cerą, prawda?
Nie. Akurat tutaj w tym przypadku dziewczyna fantazyjnie może się pomalować w różnych kolorach. Teraz na wiosnę jest przewaga zieleni, żółci. W pewnych na pewno akcentach kolorystycznych nie uwydatni na przykład swojego wizerunku jak oko, ale będzie ciekawie wyglądać.
Jesteśmy parę ruchów nożyczek i pędzla dalej i jak widać mamy efekt końcowy metamorfozy, której sprawcą jest po mojej prawicy Wojciech Walczak. Po mojej lewej stronie jest Ola, która mam nadzieję jest zadowolona z metamorfozy. Olu, jak mówiłaś, że oddajesz się zupełnie w ręce naszego specjalisty, to czy dobrze powiedziałaś, czy teraz chciałabyś cofnąć te słowa?
Nie, no bardzo mi się podoba wszystko.
A co najbardziej ci się podoba? Cięcie czy kolor?
Kolor. Zdecydowanie kolor. <laughs>
Takiego jeszcze nie miałaś, tak?
Tak, tak.
To jest asymetria, dosyć taka mocna, prawda? Jak uzyskałeś taki kształt i to było, rozumiem, nie tylko przy użyciu nożyczek, ale też przy użyciu maszynki. Tego nie widać, że tutaj używałeś tej maszynki, prawda? Gdzie ona jest tutaj?
No praktycznie przy każdej linii jest cięcie maszynką. Jest to dobre cięcie, równe cięcie. Nożyczki też dobrze dają kształt, ale po prostu taka jest moja technika. Często używam maszynki.
Czy Ola będzie musiała tutaj często wracać, żeby tą linię sobie korygować?
Praktycznie takie cięcie jest w różnych długościach, tak? Ale automatycznie jest zaczesana z grzywką na lewą stronę. Też może sobie zrobić czesanie w drugą stronę, gdzie pozwoli jej na to, że może dłużej przechodzić z tą fryzurą. Wcale nie musi na przykład za jakiś miesiąc, czy te 5 tygodni, czy 6 przyjść poprawić fryzurę. Spokojnie może tak jakby nawet sobie ją zapuścić, ona dalej będzie tworzyć bardzo fajny kształt.
A tutaj jak kolorem się bawiłeś? Bo to jest chyba niejednolity kolor, prawda?
Nie, to są dwa kolory. Jest fiolet i czerwień, ale cięcie powoduje, że tak jakby było tego więcej koloru na głowie.
Dziękuję Wam bardzo. Myślę, że to jak najbardziej udana i na plus metamorfoza. Dziękuję.